Oj, no i wylądował.
Zobacz, tutaj się sunął, sunął, sunął i zahaczył i go obróciło. Zrobił się kapotaż, dokonał kapotażu, czyli
O kurde! Powódź! Powódź plus ręka rozwalona. Witam was wszystkich. Przyjechaliśmy tutaj endurobusem razem z panem Maciejem, razem z panem Mateuszem. Jesteśmy dosłownie na jakiejś polanie na Wawrze. Tutaj gdzieś się ponoć rozbił jakiś samolot, więc idziemy tak na szybciutko sobie obczaić co i jak. Na razie zapowiada się dobrze, ale zobaczymy jak z tym bagnem, bo chłopaki to się <laughs> ubrali jak na wojnę dosłownie. Więc lecimy, zbieramy się i do zobaczyska. Wzięliśmy od Mateusza mikrofalówkę, walkie-talkie. Każdy z nas ma. Później zrobimy sobie jakąś taką ciekawe zwiedzanie terenu za pomocą oto tych urządzeń. Idziemy na razie przed siebie. Nie wiem gdzie konkretnie, ale idziemy. <laughs> No to panowie, ja będę musiał się zaopatrzyć chyba w TT.
Będę leciał.
worki.
No. Wejdź tam tak przykładowo do połowy, jakbyś mógł.
Dobrze, to ja pierwszy zbadam teren. Aligator. Ua!
Nie, ale wejdź, zobacz mniej więcej jaka tam jest głębokość.
Maciek idzie jako pierwszy zbadać teren, jako że ma takie same wodery jak i ja. Ej, nieźle tutaj!
Dobra, ja się tutaj za...
O, wytłumacz widzom właśnie, co ty chciałeś zrobić.
No i ogólnie no to poszliśmy do Carrefoura po worki na śmieci.
Po worki na śmieci. I teraz wam właśnie zademonstrujemy, po co one były i jaki miał tutaj zamysł Kuba, kupując te worki.
No bo...
Ponieważ kalosze również mamy w samochodzie, ale Kuba uznał, że to będzie lepsze.
Masz kalosze?
Tak, ale one są dotąd, więc ci nie zasłonią, tak jakby nie ochronią ci całej giry, będziesz miał tak mokre.
Ostatnio próbowałem użyć worków, gdy byłem tutaj i w ogóle nie działały.
Przemakały?
Przemakały, rozerwały się. Ale możesz użyć kilku naraz.
No właśnie dlatego to robię.
2 hours later.
Ogólnie
O mój Boże.
ja nie wiem, czy te twoje worki przeżyją to.
Nawet nie mów tak, ja bym chciał...
W razie czego weźmiemy cię na barana. Jeżeli chodzi ogólnie o ten temat z samym tym samolotem, O!
O mój Boże, zasysa mnie.
Ej, mi też buta zdejmuje. Dobra.
Czekajcie, ja muszę powoli iść.
Jeżeli chodzi ogólnie o temat tego samolotu, to my tutaj z Maćkiem byliśmy wcześniej, żeby zobaczyć jak to wygląda. No i zobaczyliśmy właśnie, że tutaj jest ciężko z całymi tymi naszymi strojami, byliśmy nieprzygotowani.
Ja muszę powoli iść.
Ogólnie samolot jest gdzieś tam.
Czekaj, nie popychaj mnie.
Obejść, żeby mieć lepsze światło na ciebie.
O, ale mnie zassało. O mój Boże. Jezu, jak tu głęboko jest.
Nie wiem, jest dziwnie zimno. Oh my god, o kurwa, o kurde, buta nie mogę wyjąć. No nie śmiej się!
Czekajcie, ja leję ze śmiechu.
No ale z czego ty się śmiejesz?
Jesteśmy poważną grupą urbexową eksploracyjną.
Ale no nie.
Kuba, jesteś już w połowie, nie martw się. O kurczę, ale to się głęboko robi.
Oj, oj, oj.
Mówiłem ci, że kalosze to nic nie dadzą. Patrz, jak jestem głęboko.
No prawie do kolan jest.
No. To dopiero początek dzisiejszej wyprawy.
Dobrze, że mam wodery, a nie kalosze.
Czekaj, ja się skupiam na tym, żeby obchodzić wszystkie wszelkie przedmioty, które...
Unikaj ostrych krawędzi, żeby nie rozwarstwił ci się worek.
No.
Dalej, Kuba.
Dasz radę.
Ja się przestraszyłem, że kurde ktoś nas spektuje albo coś.
Jak jest?
Dobrze myślę.
Prawie. Dalej, Kuba. Jeszcze 2 metry.
Okej, dobra.
No dobra, jest dobrze, tylko nie wiem, czy mi się pierwsza warstwa nie rozwarstwiła. A no i spodnie mi z 4 liter spadają. Muszę mocniej zawiązać.
Nie widziałem w moich snach.
Idziemy?
Sprawdzić.
I to tak cała droga tam?
No nie, tu musimy przejść do tych krzaków właśnie.
Sprawdzę, czy dobrze idziemy.
O kurde.
Mam nadzieję, że nie będę tej decyzji żałował, jakiej dzisiaj się podjęliśmy. Eksploracji tego całego terenu i poszukiwań samolotu.
No musimy iść w tamtą stronę.
Którą?
Tam.
Mnie to niepokoi, że cały czas sygnały się tutaj.
No tu jest głęboko, wam powiem. A nie, to była tylko kałuża taka jedna. Tu jest naprawdę głęboko. Musisz uważać, Kuba.
O kurde! Powódź! Powódź plus ręka rozwalona.
Jaka powódź?
No, prawa noga jest w stanie zatopionym. Lewa też, no to pozdro. No to już po zawodach można powiedzieć.
Bo widzisz mnie?
Tym razem w normalnym stroju, a nie jak jakiś klaun. Ale no zobaczymy, no. Mój pomysł zawiódł niestety.
Decyzję
Czasem tak jest. Trudno się mówi, no.
Uznaliśmy, że teraz palimy drona, żeby sprawdzić, co to są za kamery. O, tam widoczne na nagraniu. Teraz widzi się mój palec. Ale zobaczymy, jak to wygląda. Maciek ma drona. I zaraz obczajmy co i jak. Czy jest sens, żeby tam podchodzić i czy nie jest to zbyt ryzykowne.
Weź, człowieku, mokre buty mam. Nie.
Nie, co tam mokre buty? Ja się bardziej boję, że będziemy mieć z tego jakieś problemy, konsekwencje.
Jakie konsekwencje? To jest teren, człowieku, do użytku publicznego.
No ale myślę, że to są albo policyjne, albo wojskowe kamery.
Ale co widzisz te krzaki?
No widzę.
No właśnie.
No tutaj helikoptery latają normalnie, nadzorują ten teren.
No to może być problem. To może być problem. Nie no, ale fajnie jest tutaj. Taki fajny azyl, tak cichutko.
Z dala od miasta. Miłe, czyste powietrze.
<laughs> Dokładnie. No i będziemy startować dronem, no.
Ło! O kurde. Wszystkie to!
Dobra, trzeba już pójść do iPhone'a.
Chyba widzę twoją buzię.
Ja widzę twoją.
No kurczę, jak miejsce zbrodni.
Co widać?
Samolot.
A ja to nic nie widzę.
To patrz na drona, czy nic nie wlatuje.
Nie widać go.
Nie widzę drona.
Weź tak koło kamer tych przeleć tak. <laughs> No czemu?
Nie.
Te panele normalnie fotowoltaiczne koło tych kamer, ja nie mogę.
Ej, wygląda to kozacko z góry. Ej, serio są jakieś takie opaski jakby w sensie...
Tak, jak miejsce zbrodni.
No.
Tak jak byłem tu kilka dni temu, to nie było. Wyjechać mi drona, tam jest.
No jak to byliśmy, to właśnie pani bardzo się skarżyła na to, że dużo osób przychodzi.
A była tutaj, widziałeś ją na żywo.
Tak, gadaliśmy z nią normalnie, mówiła właśnie, że dużo osób bardzo przychodzi i chodzi po tych skrzydłach, po tych wszystkich lotkach, sterownikach, nie wiem jak to się tam nazywa.
Mhm.
I niszczy to po prostu. No on tutaj długo leży i bardzo dużo podobno rozkradli rzeczy, więc zamknęli ten samolot, bo on ogólnie powinien mieć takie miejsce na zewnątrz przy drzwiach na kluczyk, ale dużo rzeczy bardzo pozabierali i to, co oni dali, tak jakby byli w stanie jeszcze zabrać, żeby jak najmniej było strat, to po prostu to zabrali. I że poniszczony jest. Jest znacznie bardziej zniszczony niż był, jak tutaj się rozbili. Tak powiedziała.
Tak jak kiedyś było Lamborghini rozbite tam na Woli, pamiętasz?
Mhm, to pomarańczowe.
No.
Dobra, daj, wracaj i idziemy, bo...
Czekaj, bo widać Warszawę stąd.
Spoko.
No to nagrywasz?
Ty. No nawet nas widać teraz.
Gdzie? Pomacham.
4K może zobaczyć.
Ja nie widzę drona w ogóle.
Tam!
Musisz tak szybko lądować, żeby śmigła się zatrzymały. <laughs> Szybko.
No i dobra, bezpieczne lądowanie.
To jest najtrudniejsze 50 metrów w moim życiu, naprawdę.
Chociaż to jest na wagę 7 z załogą i z paliwem. To jest bardzo lekki sprzęt, to jest na wagę mniej niż to.
Serio?
Wiesz, jaki kolor ma paliwo ogólnie?
Wiesz co, paliwo wylane na wodę ma kolor taki tęczowy, więc...
Ja się bardzo cieszę, że jesteśmy właśnie w takich strojach, bo to widać wszędzie właśnie paliwo, ropę, takie płyny.
O, tu jest, zobacz, tu jest. Tu jest.
Weźmiemy sprzętu, weźmiemy ubranie załogowe do ubrania, wiemy, będzie gitara.
Widać, takie widzisz? To jest paliwo, taki na tym.
No Kuba, nie wiem, czy długo dojdzie.
Zakaz wstępu.
Zakaz wstępu, policja. Kurde, ostatnio to był dostęp tak o.
Kurde.
Ja nie dojdę.
Ta kamera się ruszyła na nas.
Proszę oddalić się od samolotu, w innym przypadku zostanie wezwana policja na teren.
A jak stoimy sobie tak o, to możemy popatrzeć? To ma głos mikrofon jeszcze?
Bo taki robot i sztuczna inteligencja.
Nie wiem, czy nas słyszy. Słychać nas?
A możemy tu stać?
Powtarzam, proszę oddalić się od obiektu, w innym przypadku zostanie wezwana policja.
No to se wzywaj, kurwa, my nie wchodzimy nigdzie.
No ale czy możemy sobie tylko tak stać? To tylko cykniemy fotę, no. Oj.
Chodzisz tam? Idę tam.
Ale... No Andrzej, my nic złego nie robimy.
Kurwa, rozmawiam z robotem. Tutaj jest tak.
Nie, ja nie idę, patrz.
Tu jest płycej. No to weź tak ostrożnie.
Mam coś, czekaj. Tu też mam.
Tu jest taka jedno tylko miejsce. O, no. Dobra, idź.
A tu normalnie można iść, tak?
Tak, no tu jest lepiej, tu jest better. To też tak powoli, nie? Zaraz będziemy szli.
O kurde, czekaj.
O!
I on tam zaczął lądować.
O, czekaj. O.
Zaczął lądować, tutaj się sunął, sunął, sunął i zahaczył i go obróciło. Zrobił się kapotaż, dokonał kapotażu, czyli takiego dachowania jakby przez uderzenie, nie?
Cio. Jadą, chodź.
Nie, to tak po prostu jest.
No ale wiesz.
Ale nie jest źle, co?
No. Dlatego życie gangstera nie jest takie proste.
Podobno
Życie gangstera nie jest takie proste. To nie tylko imprezy i dzieci. Trzeba ciężko pracować, dzielić się z ziomkami, chodzić na siłownię, opłacać adwokatów, dusić zdesperowanych dłużników, a w tym wszystkim ci przeszkadza psiarnia i frajery. A więc, drogie dzieci, zastanówcie się dobrze, kim chcecie w życiu zostać.
nic się nie stało tym państwu. W sensie pilot podobno jest cały, tylko ta pani. No bo mówią, że pan i pani lecieli. Tylko pani jakoś tam miała lekkie obrażenia, ale to tyle. Dobra, już idziemy. Do widzenia.
The next day.
O kurde! Ja tak małym kaskiem.
Z racji tego, że mamy średnio tutaj jakby takie siodełko, wiecie, fajne, elastyczne mamy mega, takie no nie fajne, no za bardzo, zobaczcie sobie sami. Więc z racji takiej postanowiłem zakupić siodełko już takie lepsze, też od Bontragera, ale chłopaki mówili, że będzie o wiele wygodniej, o wiele lepiej, więc montujemy. No jak widać, siodełko już siedzi, bardzo fajne, bardzo wygodne, bo już się karnąłem kawałeczek. No jest takie minimalistycznie i mamy jeszcze wywiecznik tutaj fajny na tylnią część ciała, więc jedziemy dalej w przygodę. Zobaczymy, co nas dzisiaj czeka, no. O, jakby to powiedzieć, kiedy się nie nagrywa, to się najciekawsze rzeczy dzieją. Nie wiem, czemu się tak stało. Kurczę, blaszka. Ogólnie jesteśmy na jakimś serwisie rowerowym, sami nie wiem jakim. Dali nam miejsce do wglądu i szukamy pina, który będzie pasował do mojego. Bo jak na razie jest nie za ciekawie.
To weź go może po prostu wybij, zobaczymy, jaka będzie różnica. Wyciągnąć na to nie problem. Weź po prostu końcówkę łańcucha.
A wiesz, co jest gorsze? Że jak mogę wypiąć i może się rozpołowić łańcuch, wtedy to już nie ma nic do ratunku. Ile mój miał?
No nie wiem, nie zmniejszałem.
Little longer than a few minutes later.
No ja już zjeżdżam do metra, czyli kończy się odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Dajcie subika, łapkę w górę, wszystko co możliwe. A zobaczycie, co czeka nas w przyszłych materiałach, bo zapowiada się dobrze.